Jak dobrze skierowałeś, to nie zadajesz już tego pierwszego pytania, co ci się najbardziej podobało, bo możesz skierować pytanie personalne, czy odnalazłeś tam w tym filmiku, w tym wideo, w tej prezentacji rozwiązanie twojego problemu, z którym przyszedłeś na ten webinar, nie? Dlatego tak ważne było zadawanie tych pytań ostatnio, co kwalifikujących na prezentację. A to jest 6 pytań, które <clears throat> tak naprawdę rozwalają system. Ja tymi pytaniami wprowadziłem tysiące ludzi do biznesu. Naprawdę. Tak? <clears throat> Dlatego skupmy się na tym, co mamy tutaj do powiedzenia. I jak przeprowadzić tego człowieka przez ten proces, nie? Czyli pierwsze, co ci się najbardziej podobało, jeśli to jest takie randomowe, uniwersalne zaproszenie tego człowieka na webinar, co już wiesz o tym, że nie powinieneś tak tego robić. Albo powiedz mi o 3 rzeczach, które ci się najbardziej podobało. Jeśli tak poszło, nie poznałeś tego człowieka dobrze, nie skwalifikowałeś tego człowieka dobrze, no to okej. Przed webinarem mówisz, po webinarze się odezwiemy, porozmawiamy i powiesz mi o 3 rzeczach, które ci się najbardziej podobało, bo już o tym mówiliśmy, tak? Dzięki temu on skupia się na rzeczach, które mu się podobają, a nie na rzeczach, które mu się nie podobają.